Serwus, widzowie, dzień dobry, ja jestem Milky, a to setny odcinek! Nie no, nie odcinek, ale dzień siedzi na jednym bloku razem z Elizą. Hej Eliza.
Si.
I 1248 bloków mamy, widzowie, wykopanych, to jest niesamowite, naprawdę, to jest po prostu zatrważające. Ile ja mam bloków nade mną, powiedz mi, bo ja tego nie widzę.
1572.
Dobra jestem, dobra jestem.
Jak klikniesz tab, to masz pokazane.
A faktycznie, Jezu, ja nie widziałam tego, ale to patrz. Odsuń się na chwilę. Czekaj, nie, nie, nie rób, patrz, czekaj, jak ja to zbiję, odsuń się, mówię.
No.
O kurde.
A to nie ja.
To ja popatrz, widzisz to? Jak ja zbijam bloki, no to wtedy mi się to ten pokazuje, uzupełnia, widzisz? To jest, zależy od tego, ile bloków zbijesz po prostu. Dobra, mamy tutaj lapis, nice.
No.
Dobrze, no właśnie to odkryłam, nieważne. Dobra, możesz hej, kontynuować.
Bambusy leci.
Kontynuuj, kontynuuj, możesz sam.
Panda, postaw bambusy dla pandy.
No ale po co?
No, żebym miała.
No to masz. I se jest czy coś, nie wiem. Dobra, widzowie, ogólnie rzecz biorąc, sprawa wygląda następująco. Jak widzicie, no mamy tutaj nasz domek, wszystko pięknie, widzowie, jest naprawdę szafa gra, meble tańczą, świat jest dziś pomarańczą. No i ogólnie rzecz biorąc, no fajnie nam to idzie wszystko, myślę, że naprawdę bardzo pozytywnie, jak widzicie. Ja tutaj zaraz może, kurde, przydałoby się zrobić porządek w tych skrzynkach, ale ojku, ale mi się nie szczególnie chce, więc wywalony. Dobra, zrobiłam coś nie tak. Muszę teraz to naprawić. Pieczymy sobie ziemniaka.
A to jest takie żmudna robota, to wszystko kopać.
Racja, no to jest trudna robota. I jak się kurde ten oswaja kotki?
Rybką.
Mam 3 rybki. Myślisz, że to jest wykonalne? O, jednak więcej.
Ja wcześniej próbowałam, to mi nie wyszło.
Dobra, stara, ja zobaczę, że mi się uda. Dobra, uwaga, oswajamy kota, widzowie, dzisiaj. Mam nadzieję, że nam się to uda. Będzie może Daisy. Uwaga, jest, podchodzi do nas kiciak. Nie podeszła, nie podszedł. Ty będziesz, ty będziesz. No, kto tutaj będzie do nas? Halo? Kici, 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 kici. Kurde. Monster Party!
O!
Eliza, chowaj się! Ewakuacja, ewakuacja, akcja! Zamykaj to. Masz zamknięte?
Si, mam diamenta, muszę go odłożyć.
Zarobiście, widzowie, no i fajnie, nie? Kuźwa, co tu się dzieje, widzowie? Ja pierdzielę. Ja tak szczerze, będzie najgorszy dzień. Ach, oj, widzowie.
Nie wiem.
Tak, ja szybko wcinam arbuziki, żeby mieć co jeść. Odkładam wszystkie moje itemy, stara. Ja zabrałam tylko ze sobą miecz, jakby co.
No właśnie, ja też muszę zrobić, bo ja nawet nie mam miecza.
A rób miecz, a ja idę walczyć. Idę walczyć! Monster Guard, kurde. Dobra, ja tutaj zaczynam od dołu, słuchajcie, od tych normalnych tutaj, jak widzicie. Coś tutaj próbujemy zrobić. Okej, łoż ty w mordeczki! Jest ciężko. Dobra, jak coś to jest ciężko, Liza. Tak tylko mówię, ja tutaj tylko wyszłam zobaczyć, co jest 5, no jest ciężko. Dobra, widzowie, lecimy z tematem. Mamy jednego zabitego monstera. Dobra, lecimy z pająkiem drugim. Okej, mamy to.
Czemu tu jest nagle tyle papug?
Ła, nie mam pojęcia. Liza, czemu tu stawiasz otwarte drzwi? Oszalałaś, oszalałaś. A co mnie uderza? Ten Monster Guard, kurde, jak mam to zabić? Czemu to przenika przez ściany?
No, ja do tego skaczę, ja do tego cały czas skaczę, żeby to zabić.
Bez sensu to jest totalnie. Czekaj, bo ja bym potrzebowała łuk i strzały. Tu gdzieś były. Ty masz, Eliza?
O nie! Nie, ja nie mam.
Ty, to gdzie jest łuk i strzały? O, tu jest, dobra.
O kurde.
Dobra, to jest, ja spróbuję, słuchaj, tą zabić. O nie, zabijam, kurde, kwiatka.
Emilia, bo ja umrę.
No to weź wchodź do środka!
Nie mam gdzie się schować, bo wszędzie ktoś jest.
No ta. Ja nie mogę. Ej, ile ma, kurde, życia ta baba, no? Kurde, Iza chyba umarła.
<laughs>
No no way! O ty kurde. Aaa, mam jedno serduszko, mam jedno serduszko! Kurde bele. Dobra, czekaj, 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 ja potrzebuję coś zjeść. Czemu nie mamy jedzenia nigdzie? Tu jest jedzenie. No kurde, idzie tutaj. No ja nie mogę. Ej, ten Monster Guard mnie tak denerwuje. To jest najgorsze. Ja chcę postawić kwiatka. Co za pierniczone gówienko małe, latające. Ja pierniczę. No i gdzie to jest? No i spadówa. No ileż możesz mieć żyć, głupia wiedźmo? Powiedz mi, ile? Odsuń się, Liza, bo ja to ją... No odsuń się, odsuń się, bo ja ją z łuku nawalam. No i spadówa. No i pięknie, widzowie. Essa, essa. Z takimi to elo. Dobra, wytrwaliśmy? Udało się? Tak. Dobra, a tu jest redstone. Weź to zbierz, Liza. Dobra, widzowie, udało się. Wygraliśmy kolejne Monster Party. Więc zarąbiście. Naprawdę bardzo mnie to cieszy. Dobra, Liza, jak tam ci idzie?
Nie wygrałyśmy jeszcze.
Jak to nie? Jeszcze tam są?
Bo tu jest jakiś guard.
No way. Trzeba to zabić, wyeliminować.
Dobra, już jest git.
Dobra, wyeliminuj. Będzie dobrze. Dobra, widzowie. Ja tutaj kontynuuję to, co zaczęłam, czyli ja chcę, słuchajcie, oswoić kotka. No, bardzo chciałam mieć kocika, no.
A tu wiedziała o swojej.
A tam co jest w ogóle? Tam jest na dole coś jeszcze, Liza. Faktycznie jest Monster Guard na dole.
No mówię.
Ej, a gdzie są oceloty?
A tego nie wiem.
Eliza... O, tutaj są, dobra, tutaj są, dobra.
Ja nie brałam.
Ostrożnie, widzowie, ostrożnie. Ja tutaj oczywiście na shifcie stoję.
Nie! Co to jest? Jakiś... A, co to jest?
Kurde, no, on się schował w tym, ja nie mam jak go nakarmić.
Ej, Emiliano.
Co?
Bo tu są jakieś potworki.
Uciekł mi, uciekł mi, dobra, jest w tym.
A że ja już nie mam mojego psa.
No wiem, no ale no kurde, co ja mogę zrobić z twoim psem, no. Dobra, tam jest nasz kotek. Kotek jest, widzowie, w środku. Ja go spróbuję jakoś oswoić, ale kurde, widzowie, no. Okej, sorry, sorry, nie chciałam cię wystraszyć. Czekaj, czekaj, ja go tutaj zamknę.
Rybki potrzebujesz.
Wiem, mam 4 ryby, no. Mam nadzieję, że do mnie przyjdzie. No kurde, dawaj, kocik, popatrz, jestem tutaj. Patrz, jakie mam super rzeczy.
Kocik.
Dobra, no to może ta rybka się skusi, jak tamta się nie skusiła. No, chodź, śmiało. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że nam się to uda. Uwaga, uwaga, chodź tu, no, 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 no. Super, okej, dobra, stoi. On nie chce. No głupi kot, no i co? Okej, dobra.
Mnie bardziej wkurzają te konie.
Gdzie jest ten drugi kot? Dobra, czy one mogą się rozmnożyć czy coś? Czy one nic ze sobą nie ten?
Tak.
No właśnie, że nie.
Mogą się rozmnożyć kotki.
No nie, no ale one są na jeden na drugim, a drugi na drugim końcu.
Nie!
No idź tam.
Pomóż!
Z czym?
No bo tam jest wiedźma.
Wiedźma? O nie, faktycznie, to jest diament jeszcze, ja nie mogę. Dobra, widzowie. Ej, te wiedźmy są tak mocne, co za babuszki, no. Okej, mamy diamenta, zarąbiście, cieszę się bardzo. I tu było coś innego, patrz, znowu to coś, uważaj, Eliza.
No i co mnie bijesz?
Ja pierniczę, jaka w ogóle siwy dym tu jest, widzowie.
Co chcesz tym osiągnąć w ogóle? Oj, sorry, zniszczyłam ci bambusa.
Siwy dym, siwy dym, siwy, siwy, siwy dym.
No spadaj, no jejku.
<laughs> I can't, nie no, to za mocna sytuacja, widzowie, dla mnie, dobra.
Masz tu bambusiki.
Dobra, zabiłam to coś. Ten koń, dobra, wiesz co, ej, po co jest nam ten koń, stara?
No i co na mnie warczysz?
Sorry wszystkich, co lubią konie, ej, to tak ścina.
Nie wiem. Ja mam jakiś muzyczny box.
Tu się dużo dzieje. No, music box, otwórz to i weź sobie ten. No nie, no ej, ile to może mieć tego uderzeń, dobra, teraz.
Nie chcę tego.
Cyk, dobra. Ja to zabijam, bo to nie jest nam potrzebne, Liza, te konie, dobra? One tylko miejsce, kurde, tutaj nam marnują. Ej, masz jakiś dirt może?
Ja żeby się nie... Wiesz co, miałam, ale już nie mam.
Nie masz już nic. Bo wiedziałam, że tam ogólnie rzecz biorąc źle to rozbudowywujesz, no ale spoko, nie?
No.
Wybaczyć to.
Czemu źle to Nie, bo ja...
Jest mały kociczek!
Nie, tu jest. Bo ja ogólnie chciałam tutaj zrobić i tu będzie, żeby była farma zboża i wszystkiego.
Wiem. No wiem, ale miałam na to inny plan, ale spoko, tak to może być.
Wielki. Nie, spoko, możesz zrobić tak, jak ty chcesz.
Dobra, czekaj, bo to jest mały kocik. Czy on może patrzeć się na mnie? No kurde, nie uciekaj, tylko się patrz na mnie, powiedziałam. Halo? Kocie... O, okej, patrzy się na mnie.
Ała!
No kurde, no co za kocisko.
O, mam małe kotki dwa znowu, w sensie małe, mam koty dwa znowu, drugie.
A małe?
Trzecie, czwarte.
No możesz tu przyjść, no podejdziesz do mnie, no, no, no chodź, halo.
Nie, duże. No.
Dobra, czekaj, nie ty, nie, nie idź, nie idź, nie idź.
A, sorry.
Kurde, Eliza, zabiję cię! Mówię do tego kota.
Sorry.
Dobra, jeszcze raz, widzowie, ostatni raz, ostatnie podejście, ostatnią rybę. No, zajebiście, on na górę, kurde, spada sobie fajnie. Dobra, widzowie, ostatni raz.
Możesz zrobić wędkę zawsze.
The last one podejście. No wiem, ale nie chce mi się, kurde, ja tutaj po prostu chcę jednego kocika małego. Dobra, uwaga, uwaga, chwila prawdy. Tutaj nawet nie podchodź, Eliza. No bliżej, no ja tego nie dosięgnę ci, kurde, no głupi kocie, bliżej. No. No i dobra, walić cię, kocie, w takim razie. Nie, to nie. Czemu ty się tutaj zamknęłaś?
Co?
Mega dziwne, okej. Nieważne, widzowie, nieważne. I tu jest papug, Eliza, co tu się w ogóle odwala?
To jest papok.
Ja pierniczę, weź to zabij wszystko, bo się nie da po prostu funkcjonować.
No to jest papok.
Dobra, widzowie, papug, no papugi, no kurde, czy ty umiesz mówić po polsku?
Aha.
Ty rozumieć polski?
Ale jestem głupia, ale jestem turbo głupia.
Ty rozumieć polski? Polski język. Eliza, no co ty robisz? No po cholerę dajesz te drzwi. Jak głupi w ogóle. Masz rację.
Wiem.
Dobra, widzowie, bierzemy w takim razie ten dirta, bo ja bym chciała to jeszcze trochę bardziej porozbudowywać, no ale mamy niestety jedynego, no ale to musi nam starczyć. No bo Eliza oczywiście mi tutaj wszystko zniszczyła, bo ja miałam tutaj mega plan, żeby to rozbudować, no ale spoko.
Ja teraz buduję to po swojemu.
No to będę rozbudować po swojemu, teraz mi się tutaj proszę nie wtrącać w dirtowe sprawy.
To se rób.
Tak se robię, dobra widzowie, jest dobrze. No nie.
No nie!
Zaś ta.
Spokojnie. Proszę nie zostawić.
Ale wiesz, co jest najgorsze?
Co?
Że w ciągu dalszym nie mamy owiec.
No, owiec ani dirta, kurde. Ja to czuję dirta i owce. I czy możemy jakoś kupić tego dirta? I tam na dole cały czas w ogóle coś pływa. Nie wiem, o co chodzi, albo lata. Nie wiem, co jest pień. Dobra, mamy widzowie bone meal, także bombski.
Pływać lata. No ja co to jest? To jest brzydkie.
Co?
A.
Co jest brzydkie?
To na górze dałaś.
Ja nic na górze nie dałam, kobieto.
Dałaś w domku.
Nie, nic nie dałam. Ty to pewnie dałaś i teraz mi to wymawiasz. Nie wiem, nawet, no ja tam nawet nie idę tego sprawdzić, nie?
No.
Bo ja teraz burzę dirta. Nice. I czego się śmiejesz? Ej, ile tych jeszcze głupich... Nie, no ja mam dosyć. No i co tam dałaś? Z czego się śmiejesz?
<laughs>
A już zniszczyłaś, bo stwierdziłaś, że będzie tak głupie.
Nie, bo chodź tu, ja ci wytłumaczę. Dobra, nieważne.
No idź i zabij ten.
Tu jest wiedźma, weź ją.
No zabiję, no zabiję, no kurde. Dasz radę sobie na pewno. Dajesz radę? No i oczywiście spierniczyła Eliza sobie. Kurde, jeszcze tego...
No i ona uderza moje krówki.
No kurde, no to niech uderzę, no najpierw trzeba je zabić po prostu. No a ty zabijasz jedną czy drugą? Bo się zdecyduj, jedną kurde zabijaj.
<laughs> Ja jedną uderzam.
O kurde, ja nie wiem, co ja mam robić wtedy. Dobra, widzowie, zabijamy ją, już zabijam swoją. No, dobra, nice.
No i ona mi tu zepsuła moje plony.
Kolejny jeszcze, kurde. Koń tutaj przyszedł i mnie tutaj denerwuje. Siup, siup.
Ja mam tyle zwierząt, ale nie mam żadnej owcy.
Wiem, to jest takie przykre. Owce są mega potrzebne i my ich nie mamy. Dobra, widzowie, siup. Dobra, trudno. Okej, mamy to zabite.
Ej, a ja nawet sobie nie wiem, co się stało z naszymi owcami.
Dobra.
W sensie pies je zjadł, czy co?
No tak, pies je zabił.
<laughs>
No i czego się śmiejesz? W ogóle nie jest śmieszne.
A kur też nie mamy.
No. Dobra. O nie, no zresztą już tego nawet nie chcę robić. Dobra, jeszcze pełno tych ocelotów. Kurde, widzowie, masakra. Dobra, moi drodzy, tym akcentem powoli kończymy odcinek.
Polita.
Także dziękuję wam oczywiście za to, że byliście do końca. Jeżeli chcecie więcej tej serii, no to łapkujcie, subskrybujcie. A jutro palionowo, widzowie, prawdopodobnie palionowo, albo jeszcze ten odcinek z tej serii, nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądało, ale subskrybujcie, łapkujcie i widzimy się później. Bye, widzowie, miejcie się dobrze.
Pa.
Pa, pa. <laughs>